Witam wszystkich, jestem w Gandi, w Domino's. Przyszedłem, miałem ochotę na pizzę, więc przyszedłem tutaj i pytam się, czy jest bufet. Mówią mi, aha, pytam się najpierw, e, czy ktoś mówi po angielsku. Nie, nikt nie mówi po angielsku. Dobra, po, jeden, jeden mówi trochę po angielsku, dobra. Rozmawiam z nim, się pytam go, czy jest bufet. On mówi, tak, jest bufet, za siedem pięćdziesiąt, osiem pięćdziesiąt i coś tam jeszcze. Ja mówię, no dobra, no to wezmę bufet. Mi tłumaczy, że pizzę takie, mogę takie, dziesięć minut minęło, napoje, mi tłumaczy wszystko, mówi. A potem mówi, ja mówię, dobra, to e, zjem pizzę na zewnątrz, bo mam psa ze sobą i e, tu jest mój bąbelek śliczny, Lino.
Hello.
Hi.
Hi. What what is wrong?
We was talking about beef pizza, but this is no beef on, on the pizza.
Yeah. Yeah, this is uh,
I see bacon and chicken.
this this the uh ah the circle this with the the meat is beef.
Where?
The, I can't take with the, my, my hand, but this is beef.
You want to kidding me?
Yeah, it's strange, but
But I don't order uh, chicken and, and uh, I don't want chicken. I, I want beef.
yeah, but you you tell me that you want Texas barbecue.
Okay, I tell you, I want pizza with beef. You, you, you didn't tell me there is chicken on the pizza. You didn't, you, you don't say me.
Yeah, but I I I I thought that you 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 was
Okay, but if, if I want pizza with beef, I want beef.
yeah,
Not this, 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 this. I want beef on the pizza.
okay, okay, uh, yeah, w- yeah, okay, yeah, we have another and don't problem, it's not I I no, okay, only beef is and mozzarella, tomato, mozzarella, beef,
So what we, what we do now? No chicken, no bacon, only beef. Yes. See? See? Everything, but no chicken.
okay, and uh, bar- barbecue, okay, okay, mozzarella, beef and barbecue and tomato.
See? Okay.
Perfect.
No i właśnie jak słyszeliście, yy, nie wiem, zgubiłem teraz temat, nie wiem od czego zacząłem, od czego, na czym skończyłem. W każdym razie mówię do gościa, że chcę pizzę z wołowiną.
On mi pokazuje, że to jest pizza e, Texas Classic, coś tam barbecue, tak? I się go pytam jeszcze, jest z wołowiną? On mówi, tak, oczywiście jest z wołowiną. Inny gościu teraz mi przyniósł pizzę, na której nie widać żadnej wołowiny, tylko widać e, kurczaka i, i, i bekon, tak? No to kurde, e, to nie jest ta pizza, którą ja zamówiłem, tak? Czyli słuchajcie, jeżeli chcecie tutaj w Gandi przyjść do tej e, pizzerii, jeżeli was, jeżeli lubicie e, być robieni w konia, no to ja bym was ostrzegał tutaj z tym. <laughs> No to jest, to jest śmiech na sali, tak? To jest śmiech na sali po prostu. Także to wygląda tak, jak wygląda, nie? Nie wiem, co mi zaraz przyniosą. Eee, zobaczymy, nie? Zabrał mi tą pizzę, normalnie mógłby zostawić, nie? Bo już, bo już ją ugryzłem kawałek. Mógłby zostawić, bo jej sorry, zrobiliśmy, bo i tak wyrzuci do śmieci tą pizzę, już nikomu jej nie sprzeda, tak? No. Także pojebane to jest tutaj. Brudne stoliki. Brud tutaj się wala. O, takie coś się wala tutaj. Syf totalny. No nie wiem, no sieć y, taka jak jak ta, no nie powinna, nie powinna takiego czegoś tutaj pokazywać i y, oferować ludziom. Zobaczcie, jaki tu jest syf. Kubki leżą, kartony jakieś, coś, jakiś syf. No jest totalnie rozpierdółka, jak to się mówi, nie? No mam nadzieję, że przyniosą mi, y, że nie naplują mi teraz na tą pizzę, nie? Dobra, na razie.